Top pięć informacji na temat pasożytów. Dieta oczyszczająca z pasożytów nie istnieje. Jeśli pasożyty dokonały inwazji na nasz organizm i borykamy się z tym problemem, to niestety nie ma diety czy składnika diety, który pozwoliłby nam je z organizmu usunąć. Naturalne metody na oczyszczanie z pasożytów nie istnieją. To znaczy są pewne składniki, które mogą mieć jakąś niewielką skuteczność w kontekście leczenia pasożytów, ale ja tutaj zdecydowanie doradzam oddać się w ręce lekarza i poddać farmakoterapii, która będzie znacznie skuteczniejsza niż jakieś domowe mikstury i wywary o wątpliwej skuteczności. Dieta może wspierać odporność na pasożyty, ale nie należy sobie tutaj za dużo obiecywać. To znaczy, jeśli jesteśmy osobą, która ma zdrowy układ immunologiczny, czyli jest dobrze odżywiona, to prawdopodobieństwo, że złapiemy pasożyta, jest trochę mniejsze. Nasz organizm będzie miał możliwość łatwiej się bronić. No ale nie ma tutaj cudów. Niestety w wielu przypadkach, nawet jeśli jesteśmy bardzo zdrowi, to taka infekcja może się u nas rozwinąć, jeśli będziemy mieli kontakt z jajami pasożytów. Najważniejsza jest profilaktyka. Mycie rąk, mycie warzyw i owoców, unikanie surowego mięsa, szczególnie z niepewnego źródła oraz spożywanie oczywiście czystej wody. Przestrzeganie tych zasad w dużej mierze uchroni Cię przed infekcją pasożytniczą. Pasożyty dają zazwyczaj dosyć niespecyficzne objawy. Na przykład ból brzucha może wynikać oczywiście z infekcji pasożytniczej, ale z wielu różnych innych przyczyn. Dlatego jeśli borykamy się z jakimiś dolegliwościami, których przyczyny nie znamy, to warto skierować się do lekarza, poprowadzić podstawową diagnostykę w kierunku najbardziej prawdopodobnych przyczyn tych dolegliwości, a kiedy okaże się, że nic z tego się nie sprawdza, to rozważyć diagnostykę w kierunku pasożytów, co oczywiście warto robić po konsultacji i pod kontrolą lekarza. Jeśli interesuje Cię więcej na temat pasożytów, to zapraszam Cię do obejrzenia odcinka, który jest poświęcony mitom związanym z pasożytami. Znajduje się on na kanale Well Be Studio.